Sąsiedzko odwiedził nas mieszkaniec Łazarza, Karol Raniszewski, wiceprezes Stowarzyszenia Rowerowy Poznań. No to właściwie pan jest u siebie. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Będę pana pytał, jak powiedziałem przed chwilą, przed wejściem, o wyzwania, które przynosi codzienność. Przede wszystkim o to, jak rower w Poznaniu jako środek lokomocji, coraz bardziej popularny, co widać po liczniku, który bije bardzo intensywnie tych wszystkich przejazdów, jak on się ma do tych informacji, które są związane z pewnymi decyzjami, powiedziałbym, samorządowymi władz Poznania. Bo z jednej strony mamy między innymi podwyżkę, zapowiedź podwyżki cen biletów. No i może od tego zacznijmy. Czy to pańskim zdaniem przełoży się na to, że ludzie przerzucą się na rower, czy jednak przerzucą się na samochód? Rower to jest właściwie podwyżka cen biletów. Może to będzie bardzo populistyczne, co powiem, ale jest przyjazna dla roweru.
Tak, jest przyjazna dla rowerów. No i tutaj ta sytuacja tak naprawdę ona jest dość skomplikowana, bo z jednej strony mamy właśnie zapowiedzianą podwyżkę cen komunikacji miejskiej. Z drugiej strony mamy wciąż bardzo wysokie ceny paliw. No więc okazuje się, że z tych takich realnych środków transportu w mieście rower zaczyna być bardziej konkurencyjny, no bo rower po prostu jest najtańszy.
Ewentualnie hulajnoga, ale to już bokiem.
Ewentualnie hulajnoga, tak, no tutaj jakby tych możliwości tej aktywnej mobilności w tym momencie mamy sporo, ale rower rzeczywiście jest tym środkiem transportu chyba jednak najtańszym, no bo to, co zjemy, to spalimy, nie?
Czy pan potrafi sobie mniej więcej oszacować tak bardzo, bardzo z grubsza, jak się to może przełożyć na wzrost popularności rowerów w Poznaniu?
Trudno to oczywiście tak przeszacować, jak ta konkretna sytuacja się przełoży, natomiast jakbyśmy sobie gdzieś tam spoglądali w tą historię współczesną ruchu rowerowego, no to możemy na przykład zauważyć, że bardzo podobną sytuację mieliśmy w latach 70. w Holandii. No dzisiaj Holandia jest tym miejscem, gdzie ruch rowerowy jest największy, a jedną z przyczyn był właśnie kryzys na rynku paliwowym w tych latach 70. I to przełożyło się dość mocno na to, że właśnie rower został, można powiedzieć, ponownie odkryty przez Holendrów i dzisiaj Holandia jest tym najbardziej rowerowym krajem Europy.
Mhm. Czyli Holandia wybrała rower z rozsądku, można powiedzieć, wtedy.
Tak, bo to jest naród bardzo pragmatyczny i rzeczywiście okazało się, że rower to jest właśnie bardzo pragmatyczny środek transportu, bo właśnie to już, o czym powiedzieliśmy, jest tani. Po drugie, w tym ruchu miejskim tak naprawdę jest bardzo szybki. Jak sobie porównamy czasy przejazdu samochodem w korku, czy komunikacją miejską, gdzie musimy dojść do przystanku, z tego przystanku dokądś jeszcze potem dojść, no to rower jednak jest tym środkiem transportu takim door to door, tak? Czyli od drzwi do drzwi. Wsiadamy pod domem, wysiadamy w punkcie, gdzie mamy się znaleźć.
To brzmi oczywiście świetnie, pod warunkiem, że mamy też czym się poruszać. A ja się troszeczkę martwię, że z jednej strony Władze Poznania mówią o podwyżce cen biletów, czyli teoretycznie ku rowerzystom może się przechylić szala, a z drugiej jest zapowiedź likwidacji poznańskiego roweru miejskiego, który no ładnych parę lat towarzyszył tutaj mieszkańcom i też ludziom, którzy przyjeżdżali do Poznania, bo to przecież często byli goście. Tylko do końca listopada będzie można korzystać z tego roweru. No to jest z kolei ruch, który może, no, uważam, zatrzymać w jakiś sposób ten marsz kroczący rowerzystów przez miasto.
Rower miejski był impulsem dla rozwoju ruchu rowerowego, kiedy on powstawał w dużych miastach, czyli w Poznaniu no, już ponad 10 lat temu, również w Warszawie tak zwany efekt Veturilo mamy, czyli rzeczywiście wiele osób uznało, że, czy przekonało się o tym, że rower może być pełnoprawnym środkiem transportu w mieście. Na początku rzeczywiście korzystamy z tego roweru miejskiego, kiedy chcemy sprawdzić, kiedy chcemy się przesiąść. Z czasem tak naprawdę no, wygodniej jest poruszać się własnym rowerem, w związku z czym widzimy, że już ten pierwszy efekt, on trwał przez kilka lat, ten szczyt wypożyczeń mieliśmy w 2017-2018 roku.
Potem zaczęło spadać, wiadomo, pandemia, ale i tak czy owak.
Od tego czasu zaczęło spadać i rzeczywiście pandemia się do tego dołożyła, natomiast tego efektu już tak naprawdę aż tak dużego nie ma.
No tak, ale żeby aż tak radykalnie, żeby zupełnie likwidować to,
Myśmy rzeczywiście w tych rozmowach wcześniej już również publicznych wskazywali na taką jakby zależność, to znaczy nie chodzi tutaj o to w całej tej likwidacji roweru miejskiego, żeby to była jakaś oszczędność dla miasta, bo to po pierwsze nie jest duża oszczędność dla miasta, po drugie to tak naprawdę obniża te środki, które zostają wydane na rozwój ruchu rowerowego. Myśmy mówili od początku o tym, że jeżeli rower miejski zostanie rzeczywiście, jeżeli taka decyzja zostanie podjęta, to te środki muszą być przekierowane na rozwój infrastruktury rowerowej.
to mówi ten Zarząd Transportu Miejskiego, który mówi, że te pieniądze, które byśmy wydali na utrzymanie roweru miejskiego, będziemy przekierowywać właśnie na infrastrukturę.
No i ja liczę, że rzeczywiście, czy my liczymy, że ta zapowiedź zostanie zrealizowana.
Ale jest jeszcze Vox Populi. Pojawiają się kolejne strony, facebookowe profile, tak dla roweru miejskiego, dajcie nam wybór, nie przymus. Są ludzie, którzy mówią, że nie chcą nikomu narzucać poruszania się rowerem, natomiast chcieliby mieć taką możliwość, że będą po prostu mogli korzystać z roweru miejskiego, który na przykład gdzieś się obok nich znajduje. No tak w dobie oszczędności różnych, możliwość przejazdu, był ten limit bezpłatny, który dawał pewien handicap. No te zachęty jednak w jakiś tam sposób działały, nawet jak ta liczba się zmniejsza. Jest także taka inicjatywa Mobilnego Miasta, która też zbiera podpisy wręcz przeciwko tej decyzji. No więc słychać ten głos.
Tak, oczywiście. No, Rower miejski w dalszym ciągu miał jakichś użytkowników. To nie jest tak, że nikt już nie wypożycza tego roweru miejskiego, ale no, jeżeli by porównać sobie popularność tego roweru właśnie z tych lat szczytowych, czyli 2017-2018, tam mieliśmy blisko no, około 1 800 000 wypożyczeń każdego roku. Ostatni rok to było jedynie 320 tysięcy wypożyczeń.
I tym się władze jakby posiłkują.
I natomiast no, koszty funkcjonowania tego systemu rzeczywiście one nie spadają w związku z tym, że mamy mniej wypożyczeń. Miasto w dalszym ciągu te same środki musi przeznaczać na rower miejski i to było blisko 8 milionów złotych rocznie, czyli tyle, ile my tak naprawdę mamy w tym desygnowanym budżecie rowerowym na rozwój całej infrastruktury rowerowej w Poznaniu.
Czy pan byłby w stanie to przełknąć sytuację, gdyby powstała ileś tam dodatkowych kilometrów ścieżek miejskich, czy odpowiednich, nie wiem, kontrapasów, innych udogodnień, które umożliwiają bezpieczną przede wszystkim jazdę, nawet za cenę tego roweru miejskiego,
No, w idealnej sytuacji chcielibyśmy, żeby Poznań miał znacznie większe środki, czy przeznaczał znacznie większe środki na to, żeby rozwijać samą infrastrukturę rowerową, czyli tą twardą infrastrukturę, oraz żeby miał również środki na funkcjonowanie roweru miejskiego. Natomiast w sytuacji, jeżeli mamy tak naprawdę bardzo ograniczone środki na infrastrukturę i my się od wielu lat domagamy tego, żeby one zostały zwiększone, no ale niestety w 2016 czy 2015 roku zostało uchwalone te 8 milionów i my dzisiaj po wielu latach w dalszym ciągu te 8 milionów mamy tak naprawdę zabezpieczone na to, żeby budować drogi dla rowerów. No to jeżeli to jest wybór coś lub coś, to zdecydowanie stawiamy na tę infrastrukturę, ponieważ ona realnie w tym momencie zwiększa nam potencjał rozwoju tego ruchu rowerowego natomiast, niż rower miejski, natomiast rower miejski no, jest takim elementem dodatkowym całej tej polityki, nazwijmy to, rowerowej.
niż rower miejski. Ja trochę impresję osobistą przywołam, pewien sentyment ku rowerowi miejskiemu. Niedawno na trasie do Strzeszynka jest takie miejsce bardzo wyboiste, wybrukowane. Zobaczyłem grupę młodzieży na rowerze miejskim. Pomyślałem sobie, jaką to trzeba mieć determinację, żeby na nie najnowocześniejszym sprzęcie pokonywać tę drogę, która jest bardzo wyboista. No i stwierdziłem, czyli jednak ma to amatorów.
Ma na pewno amatorów, no i też możemy zakładać chyba z dość dużym prawdopodobieństwem, bo już mamy 4 miasta w Polsce, gdzie pojawili się operatorzy komercyjni, którzy proponują prócz hulajnóg rzeczywiście również rowery miejskie, że oni po prostu tę próżnię wypełnią.
Przyroda nie znosi próżni.
No nie będzie to już oczywiście tak tanie, bo to musi się spinać, to nie będzie dofinansowane z budżetu miasta, ale myślę, że taka możliwość w dalszym ciągu będzie.
Zapytam pana jeszcze, jak się jeździ w tej chwili po Poznaniu rowerzystom. Pytałem kierowców, szczególnie po centrum rozkopanym, czy rowerzystom jest łatwiej? No na pewno jest łatwiej, tylko czy też to jest sytuacja optymalna dla was?
No, centrum jest dość trudne, jeśli chodzi o przejazd również rowerem, bo jednak te piętrzące się remonty, one również dotykają rowerzystów i to widzimy na przykład licząc ruch rowerowy na Placu Wolności. Tam na wszystkich licznikach w Poznaniu ten ruch w porównaniu do roku poprzedniego wzrasta, natomiast na Placu Wolności spada, co zrzucamy właśnie na karb tego, że centrum jest dość nieprzyjazne również rowerem. Natomiast no, w tych miejscach, gdzie powstała w ostatnich latach infrastruktura rowerowa, czyli trzy takie główne trasy rowerowe, które powstały, tam rzeczywiście no, ta jakość dojazdu do centrum jest dużo, dużo większa, dużo lepsza.
Jak pan ocenia zasadniczo Poznań na tle innych miast? Mamy taki świeży raport przygotowany przez Centrum Rowerowe.pl, w którym no, mówi się też choćby o ponad 2,5 miliona cyklistów zarejestrowanych w systemie, w tym liczniku rowerowym, który Poznań posiada. To także jest jako plus odnotowane, bo nie każde miasto taki licznik ma, który kontroluje jakiś ten przepływ rowerzystów przez stolicę Wielkopolski. No ale jest kwestia oczywiście tutaj różnych parametrów przyjmowanych, ilość ścieżek rowerowych, to co pan mówił, procent budżetu przeznaczony na infrastrukturę rowerową, poprawa bezpieczeństwa. Jak się to ma do innych dużych miast polskich? Poznań oczywiście.
No, znam ten raport i ten ranking. No, rankingi tego typu, one mają swoją specyfikę. No, coś trzeba porównać.
Tak.
Czasem to jest takie porównywanie gruszek z jabłkami.
Owoc i owoc.
Bo tak, no bo to miasto, które ma na przykład najdłuższe drogi dla rowerów, czy najwięcej w porównaniu do liczby mieszkańców, czy innego kryterium, które byśmy sobie przyjęli, to jeszcze nie oznacza, że to jest miasto faktycznie przyjazne rowerzystom, no bo bardzo łatwo się buduje trasy rowerowe gdzieś tam na obrzeżach miasta. Bardziej istotne jest to, czy te drogi dla rowerów są budowane z sensem, czy one są budowane tam, gdzie są źródła i cele podróży, czy one łączą te miejsca. I myślę, że tutaj w Poznaniu no, idziemy dobrą drogą. To znaczy mamy taki dokument strategiczny, który mówi nam o tym, gdzie te drogi dla rowerów budować, gdzie tę infrastrukturę tworzyć i według tego programu działamy. No, jesteśmy już, praktycznie powinniśmy kończyć harmonogram tego programu, natomiast no, jeszcze jesteśmy trochę, można powiedzieć, w polu, bo tak jak wcześniej wspomniałem, no, w dalszym ciągu ta infrastruktura rowerowa w Poznaniu jest niedoinwestowana. Ale to się przekłada na najważniejszy tak naprawdę najważniejsze kryterium, po którym sprawdzamy, czy miasto jest przyjazne rowerzystom, czy nie, to jest udział ruchu rowerowego. I tutaj akurat już mamy te badania nawet sprzed pandemii. Ten udział we wszystkich podróżach po mieście rowerem wynosił 8,4% i to jest wskaźnik, który jest najwyższy, zmierzony przynajmniej spośród polskich dużych miast. Czyli no, na to powinniśmy zwracać raczej uwagę, nie na to, czy mamy mniej czy więcej kilometrów tych dróg, no bo te kryteria po prostu one nie zawsze są porównywalne. Różne są też kryteria przez miasta podawane, co jest tą infrastrukturą rowerową, co nie jest. W związku z czym te mogą być spore różnice, które tak naprawdę nie są obrazowe.
To brzmi przyzwoicie, natomiast mamy także małą łyżkę dziegciu. Sam pan wspominał właśnie w komentarzu do tego raportu o tym, że są jeszcze osiedla, które nie mają dobrego połączenia tak naprawdę z centrum, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe, i jest dużo takich plam na mapie Poznania.
No jest, chociażby tutaj siedzimy sobie w Państwa studiu na Łazarzu i owszem, część Łazarza ulicą Grunwaldzką na pewno do centrum bardzo wygodnie sobie teraz dojedzie, no bo to jest jedna z tych kluczowych inwestycji, która powstała w ciągu ostatnich kilku lat, ale już na przykład Dolny Łazarz, no nie ma żadnego połączenia rowerowego z centrum, bo żeby przedostać się rowerem z Dolnego Łazarza na most dworcowy, trzeba przejechać wciąż bardzo przejazdną ulicę Głogowską. Także tego typu plam na mapie miasta jest bardzo dużo. Także no, to jest tym celem na najbliższe, no mam nadzieję, kilka lat, żeby te plamy rzeczywiście zlikwidować, żeby te inwestycje, które są teraz bardzo potrzebne, żeby one ruszyły z kopyta.
No tak naprawdę to ma też sens z punktu widzenia takiego, żeby nam się wszystkim poruszało bezpieczniej. Sam pan też wskazuje na to, że to jest prosta korelacja pomiędzy budową infrastruktury rowerowej a spadkiem liczby wypadków, do których dochodzi w mieście z udziałem rowerzystów.
Tak, tu jest taka zasada, która sprawdza się no, na całym świecie, czyli safety in numbers. Im więcej osób porusza się rowerem w danym miejscu, w danym mieście, tym oni są bardziej zauważalni, tym mniej zaskakują tak naprawdę innych uczestników ruchu. I wszyscy uczymy się po prostu lepiej współpodróżować, że tak to nazwę, czyli współżyć po prostu na tej drodze. I to pokazuje chociażby właśnie przykład Poznania, to znaczy mamy wzrosty ruchu rowerowego, które sięgają no, na pewno kilku, kilkunastu procent rok do roku. Tak przynajmniej wskazują te liczniki, czyli te twarde dane, którymi dysponujemy. Natomiast liczba wypadków, czy liczba zdarzeń, bo tutaj akurat też w rankingu się to troszeczkę nieściśle pojawiło, liczba zdarzeń z udziałem rowerzystów, no, nawet jeśli nie spada, czy nieznacznie spada, to na pewno nie rośnie.
To na koniec zapytam pana, jakim rowerem najlepiej poruszać się po mieście? Czy to będzie Holender, taki typowy miejski, czy to będzie góral, a może kolarzówka? Co pan
Najlepiej rowerem Najlepiej po mieście poruszać się tym rowerem, który się po prostu ma. <laughs> Jazda rowerem po mieście to nie jest żadna filozofia tak naprawdę, czyli bierzemy ten rower, który mamy, czy to jest rower górski, czy to jest rower właśnie holenderski, kolarzówka, wsiadamy i jedziemy. Warto sprawdzić sobie wcześniej oczywiście trasę, uczymy się miasta tak naprawdę jeżdżąc rowerem na nowo trochę. Mamy dużo skrótów, mamy takie ułatwienia jak kontraruch, czyli no wiele ulic jednokierunkowych jest dla nas dostępnych pod prąd, można powiedzieć, także to miasto trochę wygląda inaczej z perspektywy roweru. No i właśnie, najlepiej jeździć tym rowerem, który się po prostu ma w garażu, w piwnicy, na strychu.
To bardzo dziękuję w takim razie. Życzę przede wszystkim dobrej pogody. Dzisiaj trochę się już zaczyna chmurzyć, ale myślę, że do wieczora będzie jeszcze śmiganie rowerowe.
Będzie.
Karol Raniszewski, Rowerowy Poznań. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.